Co powiecie na to, żeby wybrać się na żaglówki albo popływać na kajakach w cudownym otoczeniu jezior? Tak, tak, takie miejsca mamy również na Mazowszu i o nich z przyjemnością będziemy opowiadać w naszym kolejnym Mazoporanku. Zatem widzimy się w Gostyninie, gdzie opowiemy oczywiście o tych niesamowitych miejscach do żeglowania, popływania kajakami, ale nie zabraknie także opowieści związanych z historią czy też tajemniczym zamkiem. Zatem jeśli szukacie dobrych kolejnych weekendowych propozycji, to jak zwykle polecamy się razem z naszymi gośćmi kolejny Mazoporanek, tym razem z Gostynina. Gotowi na kolejny Mazopiknik? Warto być gotowym, bo czeka nas naprawdę mnóstwo zabawy. Możecie liczyć na mnóstwo atrakcji dla dzieci, takich jak animacje, strefa dmuchańców, wybijanie monet, malowanie buziek, do tego strefę zdrowia, w którym sprawdzicie, jak wygląda wasza sytuacja zdrowotna. No i wieczorem część rozrywkowa, w czasie której poćwiczycie tańce z Rafałem Maserakiem, usłyszycie niesamowite przeboje, które wykona dla was Arleta Lemańska. No i oczywiście gwiazda wieczoru, którą tym razem będzie Stachurski. Do zobaczenia na kolejnym Mazopikniku w Gostyninie.